Przedstawiamy wyjątkowe, przestronne mieszkanie bezczynszowe w samym sercu Bartoszyc przy ulicy Kętrzyńskiej. Doskonały wybór dla rodzin i par ceniących komfort oraz wygodę życia w centrum miasta. Mieszkanie o powierzchni siedemdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych zachwyca przestronnym salonem, trzema funkcjonalnymi pokojami, nowoczesną kuchnią z wysokiej jakości zabudową i sprzętem A G D oraz stylową łazienką. Dzięki dwustronnemu układowi wnętrza są jasne, dobrze doświetlone i przewiewne. Mieszkanie znajduje się w centrum miasta, dzięki czemu wszystko, czego potrzebujesz, znajduje się w zasięgu kilku minut spacerem. Wykończenie mieszkania spełni oczekiwania najbardziej wymagających. Wszystkie meble wykonano na wymiar z dbałością o detale i jakość, a użyte materiały, takie jak chociażby drewno dębowe, podkreślają prestiż tej oferty. Mieszkanie jest gotowe do zamieszkania bez konieczności remontu. Jeśli szukasz przestrzeni, wygody i wyjątkowej lokalizacji, to mieszkanie czeka właśnie na Ciebie. Zapraszamy do kontaktu i na prezentację.